Wow. Powiedz sieć. Powiedz Lala sieć. O, o, spadła Lala. No to popraw, masz. Posadź misia. Powiedz siedź. Idź posadź misia.
Six.
Siedź. Siedzi?
Six.
I ty siedź, powiedz. <laughs> Za włos.
Six. Six.
Siedź, siedź.
Six.
Siedź. Tutaj siedź, powiedz. Powiedz czytaj. Czytaj.
Six.
No siedzi, siedzi. Pocałowała.
Six.
Książeczkę daję.
Będzie czytać?
Two.
Czytać.
Four.
O, pokaż, o czym ta książeczka. Pokaż, mamo.
Wow.
Wow, o czym ta książeczka?
Wow.
Wow. Kotek. Lili, jak kotek robi? Jak kotek robi? Gdzie kotek?
Mm.
Nie? Miau. Idź Lali poczytaj. Poczytaj Lali książeczkę.